Cześć ludziska! Z tej strony znowu my, Ever After High i inne lalki. Przepraszamy Was za tę długą przerwę, ponieważ nie było nas ponad miesiąc. No właśnie, nie było nas ponad miesiąc. A po co nagrywamy ten filmik? Mieliśmy nagrać serial, ale wielokrotnie nam się nie przesyłało, więc stwierdziliśmy, że na dzisiaj sobie z serialem odpuścimy. Ale no oczywiście jeszcze nagramy. Dobra, więc taką informacją jest to, że dziękujemy Wam z całego serca za dwadzieścia cztery subskrypcje. Kiedy my to nagrywamy, jest dwadzieścia cztery subskrypcje, nie wiem, może jest teraz więcej, może już mniej, nie wiem, ale na razie tym, ale na razie mamy no dwadzieścia cztery. Naprawdę, kiedy zakładałyśmy ten kanał, nie wiedziałyśmy, że możemy zdobyć aż tyle subskrypcji, no ale jak widać, zdobyłyśmy. Więc no, serdecznie Wam dziękujemy. I z tej okazji dwudziestu czterech subskrypcji robimy dla Was, ogłaszamy dla Was Q and A. Jeżeli ktoś nie wie, co to znaczy Q and A, to już tłumaczę. Q and A to jest, i tak przepraszam, dzisiaj nagrywam bez mojej siostry, I'm sorry. Także no, już tłumaczę, co to jest Q and A. E, Q and A to jest, mm, że po prostu pod tym filmikiem możecie zadawać mi pytania do Q and A. E, No, pod tym filmikiem zadawajcie pytania, a my pewnego dnia nagramy taki filmik, na którym, w którym będziemy na te pytania odpowiadać. Także to tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie.
I oczywiście jeszcze bardzo dziękujemy za osiem, osiem tysięcy obejrzeń.
No właśnie. No moja siostra już przyszła wreszcie i coś mówi. No. Bo dawno nie słyszeliście jej głosu. Tak chyba, no i mój też w sumie. No także jeszcze raz y, przypominamy pod tym filmikiem, piszcie nam pytania i któregoś dnia nagramy filmik z odpowiedziami na te pytania. Także tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie i oczywiście dziękujemy za dwadzieścia cztery subskrypcje i czekajcie na serial. Także na razie i trzymajcie się cieplutko. Cześć!